Zdaniem ten serial będzie miał albo gorliwych wyznawców, albo tych, co będą twierdzili, że to jest zwykły gniot. Opowieść o szlachcicu Janie Pawle, który chce zostać najsławniejszym Polakiem, już od samego początku oferuje nam humor taki w stylu brytyjskim, znanym z Monty Pythona. Taki trochę absurdalny. Oto w 1670 roku mamy walkę o klimat, Chrystusa, który chodzi po wodzie, a właściwie nie chodzi po wodzie, marsz równości, a nawet miłość lesbijską. Jest informacja, że pojedynek na szable szlachciców składa się z trzech części: otwarcia, walki o wszystko i walki o honor. Brzmi to znajomo, prawda? Mamy tutaj też klechę, który okrada ludzi w imieniu ochrony ich majątków. Mamy tutaj wiele odniesień do innych znanych polskich filmów, a nawet do sytuacji politycznej w Polsce. Moment, w którym szlachcice, dobrze. W momencie, kiedy Jan Paweł porównuje frędzle ozdabiający pas szlachecki ze swoimi kompanami, jest taki trochę, jak dla mnie, niezbyt do śmiechu. Te frędzle nazywają się kutasami i z pewnością u jednych taki żart może wywołać zażenowanie, u innych wybuch śmiechu. U mnie wywołało to raczej zażenowanie. Mogę powiedzieć, że szkoda, że ten film nie miał premiery przed 15 października, przed wyborami, bo moim zdaniem szlachcic wzorowany jest na jednym z znanych polskich polityków.